Jeśli nie udało Wam się do tej pory odebrać emblematu o nazwie Tajemny Skarb, który możemy uzyskać podczas grania kampanii, możecie skorzystać z dostępnego glitcha, zanim splątany brzeg wkrótce zniknie ze świata Destiny. Nasz emblemat znajduje się w skrzyni w rejonie Złom Saturna. Po wylądowaniu na przystani złodziei przywołujemy naszego wróbelka i kierujemy się na lewo w tą część splątanego brzegu. Po zobaczeniu napisu Złom Saturna na naszym ekranie kierujemy się na prawo, na samą górę, w wejście, gdzie znajduje się sektor Sala Egzaltowanych. Podążamy ścieżką, omijając potworki po drodze do momentu, aż znajdziemy się w sali z okiem wyjcem. Po zabiciu otaczających nas potworków widzimy zablokowane drzwi. Dla lepszego manewru możemy posłużyć się mieczem. Aby tam się dostać, dochodzimy więc do końca sali po lewej stronie od drzwi. Skaczemy na daszek od krat. Następnie musimy doskoczyć w miejsce na górze po lewej stronie od krat w szczelinę. Podążamy na koniec ścieżki i przechodzimy przez ścianę po lewej naszej stronie. Kolejno próbujemy poruszać się do przodu i delikatnie w lewo po niewidzialnej części grafiki. Ten moment wycelowania w ścieżkę może zająć chwilkę czasu. Dochodzimy na górę ściany, robimy kilka kroków do przodu po gzymsie, a następnie w dół. Skaczemy w miejsce, gdzie znajduje się skrzynia. Najlepiej, jeśli zmienimy w tym miejscu na małą broń, jeśli przechodziliśmy ten kawałek z mieczem, i zejdziemy w dół na wystające kolce grafiki. Odwracamy się i delikatnie, manewrując kursorem w grafice skały, szukamy opcji Otwórz skrzynię. Serdecznie pozdrawiam i życzę powodzenia.